Marcin Hakiel mocno odczuł rozstanie z Katarzyną Cichopek, z którą związał się podczas pierwszej edycji programu Tańca z Gwiazdami. Po 17 latach wspólnego życia, z czego 14 lat jako małżeństwo, para ogłosiła swoje rozstanie w marcu 2022 roku. Hakiel stopniowo ujawniał, że przyczyną rozpadu ich związku była relacja Katarzyny Cichopek z Maciejem Kurzajewskim. Tancerz wyznał, że jego była partnerka od pewnego czasu pragnęła więcej wolności i przestrzeni, a kiedy jej to umożliwił, okazało się, że jest ona zainteresowana innym mężczyzną. Rozwód pary przebiegał w trudnej atmosferze, co Hakiel wielokrotnie podkreślał. Obecnie nie utrzymuje on dobrych relacji z byłą żoną i nie widzi potrzeby spotykania się z nią czy rozmawiania. Mówiąc o swojej relacji z Cichopek, Marcin Hakiel wyraził, że ich rozstanie było trudne i nieprzyjemne, więc nie ma dla nich sensu utrzymywać kontaktów. Nawet z okazji nadchodzących świąt nie planuje spotkań z nią ani rozmów. Kontakt między nimi odbywa się głównie za pośrednictwem prawników i pełnomocników, którzy wymieniają się sporadycznymi e-mailami i pismami. https://images.iberion.media/images/1920/Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel F739B07983.jpg 40 klatek. Nie ma zamiaru ocieplać relacji z mojej strony, nie ma takiej opcji po prostu. Mamy podpisane porozumienie rodzicielskie właściwie do końca, wszystko mamy rozpisane co do dnia, co do godziny, wyznał w rozmowie ze Światem Gwiazd. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.